Witam wszystkich bardzo serdecznie. trzydziestego jedenastego dwa tysiące dwudziestego. Kontynuujemy serię. Słuchajcie, dzisiaj będzie od końca. Filmik, który w sumie powinien nagrać na samym końcu, co będzie, jak już botów nie będzie. I właśnie będzie o, dzisiaj o, o taki film. Jak już wiemy, boty są, chcą się sami zdezaktywować. Nic na to nie poradzimy. <clears throat> Oczywiście. No więc tak, słuchajcie, jak będzie wyglądał świat, kiedy botów już nie będzie, co nie? To jest takie też zadziwiające. Tu słuchajcie, yy, nie wiem, czy słyszeliście kiedyś różne przepowiednie, różnych tam wizjonerów, <clears throat> różne objawienia, że świat dotknie pewien kataklizm, po którym zostanie garstka ludzi. To ja już kiedyś, to trzydzieści czterdzieści lat temu, słyszałem różne, <laughs> właśnie czasami słuchałem tych, i miała wybuchnąć potężna wojna, <clears throat> prawdopodobnie, która wybuchnie, ale nie była to, bo wszyscy byli, byli przekonani, że to będzie wojna nuklearna. Ona się, ona cały czas jest możliwa, ale coraz mniej prawdopodobna. Ta wojna nuklearna, ona jest możliwa rzeczywiście, tylko jest mało prawdopodobna, bo jak wiemy, <clears throat> wszyscy, którzy znają się cokolwiek na broni atomowej, wiedzą jedno, że ta broń jest, jest tak zwana obo-, obosieczna. Co z tego, że pokonasz przeciwnika, <clears throat> jak później chmura akty-, radioaktywna ciebie, ciebie samego zabije. Bez sensu, co nie? To, to w ogóle... I to z tą świadomością żyją te wielkie mocarstwa. Nawet jeżeli wygrasz pierwszą fazę, to przegrasz drugą, bo, będzie, bo on zginie od razu, a ty będziesz ginął miesiącami. A twoja agonia będzie trwała kilka miesięcy dłużej. Dobra, to jest taka odskocznia. Wracamy do tematu. A więc słuchajcie. I <clears throat> w tych przepowiedniach zawsze była sytuacja, że <clears throat> po tym ogromnym kataklizmie, jaki dotknie ludzkość, będzie wiek szczęśliwości. Prawie wszystkie przepowiednie, które ja słyszałem, nie wiem, teraz, bo to już wiecie, to, to się słuchało tego w dzieciństwie, powiem szczerze, teraz trochę mniej, ale na internecie czasami mi się zdarzały różne filmy, różnych mistyków, czy tam <clears throat> wizjonerów i prawie zawsze we wszystkich do, był ten aspekt wieku szczęśliwości, że <laughs> ci, którzy zosta-, zostaną, będą żyli w super dobrobycie. Teraz tak, to jeszcze taka jedna analogia odskoczę. Ehm, <clears throat> ilu przeżyje ludzi w stosunku do botów? Słuchajcie, jak ostatnio zacząłem przyglądać się temu wszystkiemu i tak e, <clears throat> pi razy drzwi, To wychodzi mi, że jeden człowiek na dwa tysiące botów istnieje w tej chwili. A może nawet więcej. Może nawet więcej jeszcze jest botów. To tak już lek, to tak można powiedzieć optymistycznie licząc, to nas ludzi jest <laughs> jeden na dwa tysiące. No dobra. Słuchajcie, to by było to. Teraz tak. No to już wiemy, że jeden... Ale ktoś powie, no jak ty możesz mówić taką sytuację, że będzie taki dobrobyt po takim kataklizmie? <clears throat> Bo to jest takie trochę nie, brak spójności. Więc przyjrzałem się sytuacji, jak wygląda sytuacja, a ze względu, że ja wszystko omawiam w sposób techniczny, co będzie, jak będzie, jeżeli <clears throat> prawda, nie zbudujemy mostu, to, to nie przejedziemy przez rzekę, tylko tą rzekę musimy przepłynąć. No technicznie jest to niemożliwe. Przeskoczenie <laughs> jakiejś dużej rzeki, trzeba zbudować most, a jak nie most, to tratwę i tak dalej. I to samo tutaj. Zobaczcie, jak brzmi odpowiedź. Nie ma botów, co nie? To jest, to jest film, który powinienem nagrać, jak powiedziałem na początku. I dlaczego ten wiek szczęśliwości? Otóż ten wiek szczęśliwości będzie dlatego, że rozejrzyjcie się dokoła, jak potężny, jak potężny, powtarzam, majątek w dobrach, tak w ruchomościach, jak i w nieruchomościach zostanie po botach. Zobaczcie, ile surowców zostanie po botach, które tam były w ziemi, załóżmy, od metali, po metale kolorowe, po, chociaż one mniej będą potrzebne, <clears throat> po jakieś tam kosztowności, które też nie będą istotne wówczas. To wszystko zostanie, tak? To wszystko zostanie. Zostaną potężne wieżowce, potężne <laughs> pełne, masa osiedli z budynkami. Full wypas. <laughs> Można by tak powiedzieć, chociaż mówię, tu mówię w przenośni oczywiście. To wszystko pozostanie po, dla ludzi. <clears throat> Teraz, no i dalej ktoś powie, no ale, no, no ale to co, to jak to będzie? No tak to będzie, że z technicznego punktu widzenia e, ja tylko wspomnę może o tam pół procencie tego, tych możliwości, <clears throat> jakie będą musiały, jakie za, zafunkcjonują. Po pierwsze mieszkania. E, ludzie praktycznie nie będą mieszkać w blokach. Po prostu jeżeli w, w bloku tam dwudziesto-dziesięciopiętrowym, przyjmijmy taki blok <clears throat> mieszkalny, dziesięciopiętrowy, pozostanie jeden człowiek, to z technicznego punktu widzenia nie będzie się opłacało utrzymywać całego bloku, całej infrastruktury dla jednego człowieka na przykład jedno mieszkanie na pięćdziesiąt, czy tam na sto mieszkań jedno mieszkanie, bo to jest technicznie nieopłacalne. Więc z zasady wszyscy ludzie będą mu, choćby nawet nie chcieli, bo nie będzie kto miał, <clears throat> rozumiecie, nie, pod kątem technicznym nie będzie kto miał utrzymać takich bloków. Po prostu konserwacja, w grę wchodzi konserwacja. I teraz taki człowiek, który przeżyje, on sobie pójdzie na osiedle. Każde miasto ma, ma osiedla domków jednorodzinnych. <clears throat> Wybierze sobie któryś tam z tych domków, pierwszy z brzega. <laughs> Przepraszam, pierwszy z brzega. Wybierze sobie, ten mi nie pasuje, tamten mi pasuje, dobra, wchodzę do niego. Trzeba będzie jedyny, jedynym <clears throat> no, przeszkodą to będzie posprzątanie. Być może po resztkach nawet botów, które w tych domach zostaną. Posprzątanie i mieszkanie w tych domach. Teraz ktoś powie, no ale to jest wszystko się powiązane, co nie? Elektryka, hydraulika, oczyszczalnie, wszystko i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, wszystko, jak wspomniałem na początku, po botach zostanie nieogr- przeogromny majątek. Ogromny. No rozejrzyjcie się, całe domy, wszystko to zostawione zostanie po botach, boty się zneutralizują. No i teraz <clears throat> nawet ja myślałem nawet z elektryką. Jest szereg rozwiązań od agregatów, setki tysięcy agregatów prądotwórczych jest przecież, niedużych, po panele nawet słoneczne. Zobaczcie, ktoś powie, popatrzy sobie po dachach, na pewno <clears throat> w tych, którzy przeżyją wśród ludzi, no to wiecie, pójdzie sobie, ktoś będzie miał, e, przeżyje człowiek elektryk, człowiek rolnik, no więc on nawet może nie będzie z, z tych dachów ściągał tych paneli, które tam będą istniały, na przykład na osiedlu, bo na przykład zobaczy, tylko na przykład połączy, a to żaden problem dla elektryka, wykorzystując sieć słupów, sieć, po prostu e, to nie będzie żaden problem, wykorzystując po prostu, po, zepnie je szeregowo, czy tam, wiecie, to już jest kwestia techniczna i będziesz miał prąd praktycznie za darmo z kilkunastu domów, w których założono panele słoneczne. I tak dalej, i tak dalej. I teraz <clears throat> e, wiek szczęśliwości, tak powiedziałem, tak? Wszystkie te przepowiednie mówią o tym. No to też słuchajcie, te potężne bloki, wieżowce mieszkalne, niemieszkalne, biurowce, to będą wszystko magazyny. Bo to nie będzie tak, że ludzie umrą i zaraz ej, zabieram wszystko z sobą, podkładam ładunek, rozwalam e, wieżowiec. Nie, nie, nie. To wszystko zostanie. To będą ogromne magazyny, z których ludzie będą korzystać. Od takich prozaicznych rzeczy, jak na przykład bateria łazienkowa. Będziesz sobie mieszkał pod, <laughs> w jednym z domów, <laughs> w jednym z domów na osiedlu domków jednorodzinnych.
Potrzeb, zepsuła ci się bateria. No ale domy mają to do, do siebie, że ulegną szybszej degradacji. Nie wiecie dlaczego? Ponieważ natura swoje odzyska. O, kurczę, za dużo gadam. Dobra, to już jak przegołem, to powiem. Natura swoje odzyska. I wystarczy, że jedno drzewo zacznie wyrastać gdzieś tam <clears throat> przy ścianie domu i to drzewo rozsadzi największy mur. Oglądaliście czasami filmy z prehistorycznymi miastami, tam Inków i tak dalej, jak, jak nie, natura wróciła błyskawicznie, jeżeli zniknął człowiek, od razu wróciła. To samo tu będzie. Słynny Czarnobyl jeszcze dodam, przyjrzyjcie się. A jeszcze tak jak w naszym klimacie to w ogóle. Także <clears throat> będą te domy dużo szybciej niszczały niż te potężne wieżowce. Te będą troszeczkę wolniej. No i teraz po prostu bakteria łazienkowa, wspomniałem, tak? No to pojedziesz sobie do bloku. Owszem, <laughs> trochę wysiłku to będzie kosztowało, bo winda nie będzie działała. Także trochę spaceru po schodach i wybierzesz sobie <clears throat> bakterię, która ci pasuje. Tam nie będzie, wody nie będzie ciśniona, będzie dużo mniej, korozja będzie dużo wolniej postępowała. A jeszcze jak będzie mieszkanie, będzie zamknięte, dopóki szyby nie popękają, <clears throat> to będą magazyny. No magazyny, będą sobie, będziesz sobie brał, co będziesz chciał. Za nic nie będziesz płacił, bo nie będzie funkcjonowała w ogóle gotówka. <laughs> Pieniądz nie będzie funkcjonował. Natomiast e, prawdopodobnie wśród ludzi rozwinie się e, gospodarka wymienna. E, tutaj ktoś powie, a z czego będziemy żyli na wsiach? Słuchajcie, e, wieś, e, to samo co w miastach, jeszcze gorzej, znaczy jeszcze gorzej, tak samo. Na dziesięć wsi może jedno, jeden, jeden człowiek zostanie. I teraz słuchajcie, to samo będzie identyczna sytuacja. Jeżeli ja będę mieszkał w, na, w domku jednorodzinnym, czy tam na, może nawet się przeniosę, na, ludzie, kto wie, może nawet będą się przenosili z powrotem na, na wieś, dlaczego nie? Ale przypuśćmy, że tam jacyś ludzie się odnajdą i będą jednak funkcjonować w byłym mieście, to na wsiach to samo. Masz, wiesz, musisz tylko tak samo się nauczyć, na przykład zostanie jeden człowiek, no i on pójdzie sobie, weźmie ciągnik. Przypuśćmy, taki gospodarz uprawiał trzysta hektarów, pięćset hektarów. Co to za problem przy dzisiejszej, już dzisiaj przy dzisiejszej technologii, technice. Nie musi usiąść, uprawiać trzystu hektarów, czy tam więcej. Uprawiał będzie dziesięć, jeżeli nie dziesięć, to dwadzieścia. Ktoś powie, nie będzie nawozów, nie będzie, jak to, ile to trzeba będzie energii. No i bardzo dobrze. Słuchajcie, e, uprawy będą zachwaszczone, to jest fakt. <laughs> Będą zachwaszczone. E, I będziesz, żeby wyprodukować określoną ilość <clears throat> na przykład zboża e, z nawozami, no powiem tak na takim, żeby to zrobię oczywiste, było bardzo takie jasno, zrozumiałe. To będzie na przykład mm, Hektar, co nie? Na hektarze, tak jak dzisiaj, uprawiłeś, dosypałeś nawozów, tego glifosatu, zabójczych środków, ładnie, pięknie ci wszystko wyrosło, aż się świeci i aż, <laughs> właśnie, aż się świeci w nocy, tyle tego wszystkiego jest i później my to jemy, co nie? Tak, tak jest. Natomiast przyjdą czasy, że żywność będzie super zdrowa. Nie będzie nawozów, nie będzie nic. Ale będą maszyny do obróbki tych pól. I dlatego e, nie tylko dla siebie, ale też dla innych ludzi ustalisz, ile będzie potrzeba i normalnie będzie współpraca. I będziesz uprawiał, <clears throat> żeby wyprodukować tą samą ilość, nie pięć to dziesięć, nie dziesięć to dwadzieścia hektarów. I te dwadzieścia, dwadzieścia hektarów będzie mały plon. Ale zobacz, ile będziesz miał sprzętu. Setki ciągników, setki maszyn rolniczych, które trzeba będzie tylko zakonserwować. Po prostu też e, dzień czasu to będzie polegał dla takiego człowieka, który zostanie, że on na przykład e, wybierze tam jedną ze stodół, żeby miała dobry dach i będzie tam wszystkie maszyny wciągał. A jeżeli chodzi o maszyny rolnicze, to żeby one w, miały długą żywotność, to jest ważna konserwacja. Tak, tak samo jak ze wszystkim. I po prostu będzie ustawiał sobie wszystko. Za nic nie będzie płacił, nie będzie brał kredytu. I tak, tak to wygląda. Wiek tej szczęśliwości będzie właśnie polegał na tym, to już na koniec powiem wam, bo to jest, ja zagaiłem tylko o kilku aspektach, to mógłbym gadać godzinami, o co, co byśmy nie wspomnieli o jakiejkolwiek gałęzi tak zwanej obecnej gospodarki, to można by ten temat rozwinać praktycznie w nieskończoność. Ja, ja tylko tak kilka aspektów, dlatego widzicie, to co zostanie po botach, <laughs> tak to ujmijmy, to jest nieprzeliczony majątek. Oni nie zostawią długów. Oni zostawią rzeczywisty, materialny majątek. Także widzicie, kto z was ludzi przetrwa, będzie, będzie niesympatycznie, bo będzie mało ludzi. No, tak to jest. Tak jak to wszystko przewidują. Dobra, to by było na tyle. Gdyby jakieś były jeszcze, może tak powiem, pytania, może o jakieś inne, a co będzie tu, a może leśnictwo, jest to cała, <laughs> mogli, moglibyśmy mówić. No, zadajcie pytania, może jeszcze dogram sytuację z punktu technicznego, jak będzie wyglądał świat, kiedy się boty same zneutralizują. Trzymajcie się, na razie.